Zatrzymany w czasie. Bruce? Wszystko dobrze? O, to ty, Tim. Tak, wszystko w porządku. Po prostu często przychodzę sobie tutaj, by sobie przypomnieć ich kochane twarze. Sporo o nich myślisz, prawda? Dzień w dzień, co sekundę, co każdy oddech. Nie ma dnia, bym o nich nie myślał. Gdyby tylko tutaj z nami byli. Musiało być ciężko, co? Ciężko? Mało powiedziane. Straciłem nie tylko rodziców czy opiekunów, ale ludzi, którzy mnie jako jedyni najbardziej kochali. Tak mocno. Za każdym razem. Ludzi, których ja kochałem i których rozpamiętuję w każdy czas. Straciłem dzieciństwo, możliwość, by zostać synem, z którego mogliby być dumni. Twoi rodzice na pewno są z ciebie dumni. Po prostu ty i ja tego nie widzimy. Czasem mnie właśnie zastanawia, czy naprawdę są dumni, czy bardziej przerażeni tym, co zrobiłem ze swoim życiem. Tym, że skryłem swój największy ból w ciemnościach, że stałem się kimś, kto opanował cień, zamiast żyć w świetle. Na pewno by nie chcieli, żebyś się obwiniał, lecz wiem jedno. Zrobiłeś wszystko, żeby ich straty nie poszły na marne. Pomagasz ludziom, ratujesz ich, zwalczasz przestępców. Razem ze mną. Nie każdy by to potrafił zrobić. Nawet ja. Czasem myślę o momentach, które mogły wyglądać inaczej. Chciałbym mieć z nimi więcej chwil. By byli przy mnie i mogli zobaczyć, jak bardzo pomogłem miastu. Jestem pewien, że pańscy rodzice są przeogromnie dumni, paniczu Bruce. Chociaż wiem, że na pewno nie chcieliby, by pan był Batmanem całe życie.
Na pewno chcieliby, by panicz żył z nami z czasem szczęśliwym życiem. By znalazł pan żonę, był z nią szczęśliwy i by miał pan takie życie, o jakim tylko marzył.
Wiem, Alfredzie. Też tego bym chciał. W moim życiu zdarzyło się już tyle rzeczy, których chciałbym naprawdę nie pamiętać. Lub żeby nigdy do nich nie doszło. Przeszłość już nie ma znaczenia, Bruce. Warto skupić się na tu i teraz. Masz rację, stary towarzyszu. Dziękuję ci. Tobie również, Alfredzie. W porządku, Bruce.
Oczywiście, paniczu Bruce.
O, tu jesteś, Batmanie. Szukałem cię. Ej, co jest? Gryzie cię coś, czy zdaje mi się tylko? To tutaj, Robinie. To tutaj mój najlepszy przyjaciel Harvey. Przestał być tym, kim kiedyś był. Tym, którego znałem. Two-Face. Tak. Zanim jeszcze poznałem ciebie bądź Dicka, oprócz Alfreda nie miałem nikogo. Lecz poznałem jednego z najlepszych ludzi, jacy istnieli. Byliśmy jak bracia. Praktycznie nierozłączni. Nie mieliśmy przed sobą nigdy żadnych sekretów. Razem chcieliśmy uratować miasto jak prokurator i jako prywatny detektyw. Niby nie mieliśmy ze sobą żadnych tajemnic, to jednak i jemu nie umiałem całkowicie zaufać. Cały czas kryłem w sobie to, że mam w sobie drugą stronę, o której nigdy mu nie mówiłem. Nie powiedziałem przez moje pieprzone zadanie. Zawiodłem go. Tak samo jak Jasona bądź Dicka.
Co?
Jak zawiodłeś? Przecież to Maroni na tej rozprawie oblał go kwasem. To jego decyzja sprowadziła Harveya na tą drogę. Ech, nic nie rozumiesz. Ja byłem na tej rozprawie, lecz nie jako Batman, ale jako Bruce Wayne. Siedziałem jako świadek, gdy to się działo. I co z tego? Dlaczego miałoby to mieć znaczenie? Jak już ci mówiłem kiedyś, że po śmierci Jasona i opuszczeniu Dicka przestałem działać jako Batman. Poznałem Andreę i chciałem żyć spokojnym życiem. Lecz gdy Maroni zlecił zabójstwo jej bogatego ojca, wtedy ta postanowiła wyjechać z Gotham, porzucając mnie. Wtedy jeszcze bardziej nie chciałem wracać do bycia Batmanem. Choć miałem solidne dowody na zbrodnię Maroniego, gdy Harvey zaczął przedstawiać dowody, Maroni zaczął go obwiniać o stalking, wiedząc, że to nieprawda, czym sprowokował Harveya i zniszczył całą jego karierę. Gdybym był wtedy Batmanem, na pewno mógłbym coś zrobić. Mogłem go uratować, ochronić go przed Maronim. Zamiast tego byłem bezużytecznym bogaczem na widowni, który tylko patrzył, jak jego brat traci wszystko, co ma.
Ty nawet tak nie myśl. Nie możesz obwiniać siebie za każdą złą rzecz w tym mieście. Ale to wszystko jest tylko moją winą. Harvey mi ufał bezgranicznie. Wierzył zarówno w Batmana i Bruce'a Wayne'a, nie wiedząc, że to jest jedna i ta sama osoba. Wierzył, że mogę zmienić sytuację w Gotham. Wierzył, że zrobimy to razem. I co? Zamiast mu pomóc, pozwoliłem mu na takie coś. Gotham może nie jest najlepszym miejscem dla niewinnych ludzi, to prawda. Ale ty ich ratujesz. Ilu już uratowałeś od czasu, gdy Harvey stał się Two-Face'em? Ilu ludzi dzięki tobie nie upadło? Nie zmienia to faktu, że zawiodłem swego brata. Może, ale mnie nie zawiodłeś ani razu. Dzięki tobie moje życie się całkowicie zmieniło. Z zwykłego, nieśmiałego nastolatka, którego ojciec miał gdzieś, do towarzysza największego detektywa na świecie. Czasem zapominam, jaki z ciebie jest świetny detektyw, Robinie. Znacznie lepszy ode mnie. Ty przynosisz Gotham nadzieję. Ja tylko strach. <laughs> Cóż, potem nie masz, stary towarzyszu. Tak sobie myślę, że przydałoby ci się trochę odpocząć, wiesz? Też tak myślę, Robinie. Muszę sobie odświeżyć umysł po tak długim czasie. Ale chyba nie teraz. Spójrz, bat sygnał. Hmm. Cóż, Batmanie. Chodźmy więc do Bat jaskini.
Jesteś, idealnie.
Co tym razem, Jim?
Dostałem zgłoszenie od kilku osób, które właśnie wróciły z wypoczynku w Yaka Springs. Zgłosili mi, że mają straszliwe mętliki w głowie, ponieważ raz mają zaniki wspomnień, a raz wręcz ich nadmiar. Dość dziwne. Zgłosił mi to jeden z pracowników podczas jednej z ich sesji, używając swojej maszyny. Musiał grzebać przy ich umysłach. Przerażające.
W porządku, Jim. Zajmę się tym.
Dzięki, tylko pośpiesz się, żeby inni nie musieli doznać czegoś takiego. But kiedyś musi nadejść moment, w którym cię zaskoczę.
Wiesz co? Coś mi się zdaje, że to chyba najwyższy czas, żeby właśnie zrobić sobie wakacje. Hmm. Też mi się tak zdaje. W Yaka Springs. Z tego co wiem, to jeden z pracowników grzebał przy pamięciach pacjentów. Myślę, że najwyższa pora się tam udać. Ale nie jako Bruce Wayne czy Batman, tylko jako Matthew Malone. <laughs> No w sumie to mogłem się po tobie tego spodziewać, że na żaden wypoczynek tam nie pojedziesz. Dokładnie, Robinie. Dobra, śpieszmy się, bo goni nas czas. W porządku, Batmanie. Chodźmy więc do Bat-jaskini.
Chodźmy do Bat jaskini.
Dzień później. Yaka Springs, ośrodek wypoczynkowy.
Wykupił panicz ten program relaksacyjny, który wykupiło wielu innych. Mogę wiedzieć, co panicz zamierza?
Wszystko zależy od pana Fugita, Alfredzie. Myślę, że to o nim mówił komisarz Gordon. Za kwadrans mam z nim pierwszą sesję.
W takim razie przygotuję pańską wieczorną garderobę.
Wreszcie pan jest, panie Malone. Zgodnie z czasem. Dwunasta trzydzieści, tak jak się umawialiśmy.
Zgadza się, panie Fugit. Słyszałem o pańskiej maszynie, która przenosi nas w umyśle w czasie.
Prawda, panie Malone. Każdy z nas ma wspomnienia, które spowodowały u nas coś, co zmieniło nas w negatywnym stopniu. Za chwilę aktywuję maszynę i przeniesie się pan do momentu, który najbardziej pana drażni.
Oczywiście.
W porządku. Spróbuje pan podjąć decyzję inaczej niż miało to miejsce w rzeczywistości, a ja za chwilę aktywuję maszynę.
W porządku, panie Fugit.
Oczywiście, panie Malone. Zacznijmy więc.
Synku, wszystko dobrze?
E, mamo, tato, moglibyśmy pójść inną drogą niż tą alejką? Boję się jej strasznie.
Synku, daj spokój. Przecież nie wyskoczy na ciebie żaden potwór cię nie zje. Nie pozwolę mu na to.
E, tato, do cholery jasnej, idźmy inną drogą.
Dobrze, ale pilnuj się z tonem. Nie wolno podnosić głosu na własnych rodziców.
Dobrze, na, naprawdę przepraszam cię, tato, nie chciałem. Ale proszę, pójdźmy inną drogą. Boję się okropnie. Proszę, tato.
W porządku, synku. Pójdźmy w prawo.
E, paniczu Bruce? Śpi pan?
A, a, co? Co? Co się stało, Alfredzie?
Chyba się paniczowi troszkę przysnęło.
O, weź, Alfredzie. Cud, że się w ogóle obudziłem. Bo chyba to była jakaś pułapka.
Pułapka?
A kto mnie tu przywiózł? Robin?
Robin? To pańska nowa dama? Myślałem, że jest pan z panną Seliną.
Alfredzie, przestań sobie robić żarty i powiedz mi, o co tu chodzi.
Ale paniczu, z czego miałbym niby żartować? <laughs> Za chwilę przyniosę śniadanie. Poranna kawa na pewno odświeży umysł.
No w porządku, Alfredzie. O, o co tu chodzi? Wszystko wydaje się zupełnie inaczej.
Nie wiem, co tu się stało do jasnej cholery. E, synu? Wszystko dobrze? Jesteś na coś zły? Mama? Tata? <laughs> Niech was uściskam. Mamo, tato. Synu, wszystko w porządku? To naprawdę wy. To naprawdę wy. To naprawdę wy. Synu, szy...
Syneczku, wszystko dobrze?
Tak, tak. Przepraszam was. Naprawdę przepraszam. Po prostu... Ja po prostu za wami tęskniłem. Synu, ale my by, byliśmy tu cały czas. Wybaczcie mi. Ja po prostu miałem zły sen, że coś wam się stało. A wiecie dobrze, jak bardzo was kocham. Wiemy, synu. Zawsze byłeś naszym najukochańszym dzieckiem. Nigdy nie potrafiłeś się z nami rozstać. <laughs> Nigdy bym nie potrafił, tato. Nigdy.
Kochane z ciebie dziecko, Bruce.
Dziękuję, mamo. Bardzo was kocham. Hmm. A więc to Michael został nowym obrońcą Gotham. Widać, bardzo dobrze mu to wychodzi. Nawet lepiej niż mi. Bardziej zasługuje na ten tytuł niż ja. O! Proszę. O, tu pan jest. To ja, panie Wayne. O, cześć Tim. Jak ci poszło? Dobrze, tym razem udało mi się sprzedać czterdzieści paczek. O, świetnie, Tim. A mam taką prośbę, bo o osiemnastej trzydzieści mam pewne spotkanie. Mógłbym wyjść wcześniej? O, a co to pewnie randka z Barbarą, co? Co? Skąd pan wiedział? A wiesz, <laughs> ostatnio was widziałem razem. Powodzi wam się chyba, co? E, a gdzie nas pan razem widział? O, tam raz na ulicy. Może ty mnie nie widziałeś, ale ja was tak. <laughs> E, w porządku, panie Wayne. E, tak, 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 dobrze nam jest. To dobrze, Tim. Tylko jutro daj znać, jak było. W porządku, panie Wayne. Dobrze, leć, Tim. Powodzonka. Dzięki, panie Wayne. Dobranoc. Dobranoc, Tim.
Hmm, coś mi tu nie gra, bo wszystkie rzeczy w tym świecie dzieją się o osiemnastej trzydzieści. Tim ma iść na randkę z Barbarą o tej godzinie, o tej godzinie ma zacząć się Szary Duch, o tej godzinie mam zamknąć firmę. <gasps> Cholera, o tej godzinie mogę stracić pamięć! Muszę stąd szybko uciekać! Nie wiem, czy dobrze myślę, ale komisarz powiedział, że ta maszyna ma możliwość mieszania w umysłach. Szlag by to trafił. Dobra, nie ma czasu, muszę stąd wiać. Bo jeżeli zapomnę o śmierci swoich rodziców, wtedy też zapomnę, że kiedykolwiek byłem Batmanem. Nie mogę do tego dopuścić.
Och, nie wiem, czy to dobre wyjście, bo chciałbym zostać z moimi rodzicami. Ale to już chyba tylko jedyne, co mogę zrobić. Bo Gotham potrzebuje Batmana. O, o Boże, moja głowa. O! Alfredzie, już wszystko wiem. Ta maszyna, której używał Fugit, służyła do mieszania w wspomnieniach. Usuwała te złe, a dodawała tylko tych dobrych.
Wszystko wiem już, paniczu Bruce. Zawiadomiłem panicza Tima. Złapaliśmy go. Tak naprawdę to nie był Temple Fugit, tylko William Tockman.
<gasps> Clock King? Cholera jasna. Tylko po co niby to wszystko robił?
No, wie pan dobrze, że stracił syna. Nie mógł zapomnieć o jego śmierci, to chciał usunąć złe wspomnienia innym ludziom, żeby im pomóc.
Ma to jakiś sens. Ale wspomnienia są potrzebne, Alfredzie. I te dobre, i te złe.
Zgadza się, paniczu Bruce.
Dobrze, już do was wracam. I co, Batmanie? Skorzystałeś z tego czasu na odpoczynek? Skorzystałem, tak. Poznałem czas, w którym moi rodzice żyli, w którym byliśmy razem. Byłem przeogromnie szczęśliwy. Hmm. Szkoda, że nie możesz ich zobaczyć. Szkoda, Robinie. Chciałbym zapomnieć tego, co widziałem. Chciałbym zapomnieć o tym, że ich zastrzelono. Że już ich przy mnie nie ma. Ale wiesz co? Wspomnienia są jednak potrzebne. Żebyśmy mogli dalej iść z czasem. Wersja polska Master Film na zlecenie Warner Bros. Reżyseria Krzysztof Kołbasiuk, dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Renata Gontarz. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Radosław Pazura, Marcin Hycnar, Stefan Knothe, Aleksander Mikołajczak, Grzegorz Małecki, Wojciech Malajkat i inni.